Popatrzmy na internet dziś. Rządzą w nim nadmiar informacji, niskiej jakości teksty SEO pisane tylko po to, aby pojawić się w wynikach wyszukiwarek. Pseudoeksperci, na przykład piosenkarki wypowiadające się na tematy medyczne, algorytmy social mediów, które za najważniejsze treści uważają memy. Tak, memy z kotkami też. Śmietnik, prawda? Czy przy takiej ilości oraz tak niskiej jakości informacji możemy znaleźć coś, co faktycznie wpłynie na nasze życie, co zmieni je na plus? Możemy. ccFound.com. ccFound.com to Google Killer. ccFound.com to powrót do mądrego myślenia o sieci. Myślenia o sieci wiedzy i współdzielenia wiedzy, a nie pozyskiwania bezproduktywnego fejmu. Aby to osiągnąć, tworzymy globalny serwis łączący najlepsze cechy Google, social mediów, Wikipedii i niekończącego się Q&A. Niekończącego, ponieważ wszystkie zadane w ccFound.com pytania, wszystkie udzielone na nie odpowiedzi i komentarze będą automatycznie tłumaczone na kilkadziesiąt języków świata, tworząc gigantyczną, otwartą bazę wiedzy. Dobrze, to teraz porozmawiajmy o finansowaniu, bo bez skutecznej monetyzacji byłaby to wyłącznie piękna utopia. Po pierwsze, każdy autor będzie miał kilkanaście dostępnych sposobów monetyzacji. Kursy internetowe, zamknięte grupy, e-booki i tym podobne. Im większe zbuduje on zainteresowanie swoimi odpowiedziami, tym większą zbuduje społeczność ludzi wdzięcznych mu za pomoc i tym więcej produktów sprzeda swoim czytelnikom. Po drugie, wszystkie zakupy w serwisie robione dowolną walutą świata będą pobudzać popyt na naszą wewnętrzną walutę FOUND. Jak łatwo się domyślić, szybko w ten sposób zbudujemy stały wzrost jej wartości i w efekcie rosnące zyski każdego eksperta i każdego inwestora. Po trzecie, wszyscy inwestorzy będą zyskiwali nie tylko na wzroście wartości naszej waluty, ale też na codziennej, automatycznej tokendzie, o wiele atrakcyjniejszej od tradycyjnych dywidend. Podsumowując, tworzymy intelektualny marketplace, swoistego Google mądrości. Tworzymy równocześnie odpowiednik Ubera, ale taki odpowiednik, który łączy szukających wiedzy i porad z tymi, którzy tę wiedzę i porady dowożą. W ten sposób powstaje serwis, który da nam dostęp do mózgów, do fachowców z całego świata, którzy dzięki nam zyskają nowe źródło zarobków. ccFound.com. Wisdom Found.